Piątek, sobota, niedziela. 3 dni atrakcji dla dzieci w ramach Dnia Dziecka będzie w Lesznie w czym wybierać. W piątek o godzinie 10 na rewitalizowanym Placu Powstańców przedstawienie Teatrzyku Pompon. Na przedstawienie zaproszone zostały grupy przedszkolaków, ale jeśli ktoś ma wolny poranek, warto zajrzeć na plac za synagogą. Od godziny 12 dzieci, również starsze, mogą wziąć udział w zajęciach plastycznych. W sobotę Park Kościuszki w Lesznie zamieni się w przestrzeń pełną inspiracji, ekologicznych rozwiązań i dobrej energii. Wydarzenie rozpocznie się o godzinie 14 również spektaklem Teatrzyku Pompon, ekologicznym przedstawieniem przygotowanym specjalnie z myślą o najmłodszych uczestnikach. W godzinach od 14 do 16 działać będzie strefa warsztatowa i stoiska edukacyjne. W planie także grupowy trening Zdrowe Ciało, start o godzinie 14, a o 15 na trawie odbędą się relaksacyjne zajęcia jogi. O 15:30 uczestnicy pikniku będą mogli wziąć udział w sadzeniu 10 lip przy ulicy Poniatowskiego. Na otwarte warsztaty plastyczne 31 maja między godziną 11 a 13 zaprasza MBWA. W niedzielę 1 czerwca od 12 do 17 świętowanie Leszczyńskiego Dnia Dziecka w Parku Satyryków. W planie występy lokalnych artystów, animacje i konkursy z nagrodami, kolorowe dmuchańce, strefy gastronomiczne oraz wiele innych niespodzianek. Punktem kulminacyjnym będzie koncert Największe disneyowskie przeboje, który rozpocznie się około godziny 15:30. Z kolei o 9 z rynku start samochodowego rajdu dziecka z metą w Tworzankach. Cena 150 zł. Płatność na starcie.